Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. No cóż, jak pewnie wiecie, ostatnio, właściwie niedawno, jakiś miesiąc temu niecały, na moim kanale pojawiło się 1000 subskrypcji. No i bardzo wam za to dziękuję oczywiście, ale muszę was trochę rozczarować, ponieważ nie będzie żadnego specjalnego odcinka, nie zrecenzuję dla was jakiegoś gigantycznego zestawu, ani nic z tych rzeczy, tym bardziej nie pokażę mojej twarzy, co chcieliście zobaczyć bardzo mocno, ale zrecenzuję dla was, będę dla was recenzować co jakiś czas zestawy starsze zestawy, które już wcześniej zrecenzowałam, ale usunęłam większość moich filmów, ponieważ no uznałam, że nie są one warte obejrzenia, więc teraz już ich raczej nie zobaczycie. No więc postanowiłam, że zrecenzuję te zestawy jeszcze raz, no żebyście mogli po prostu więcej zobaczyć. No i tak specjalnie na 1000 subskrypcji będę takie rzeczy robić, w sensie, że recenzje będą się pojawiały no co jakiś czas na tym kanale, więc no w sumie to chyba by było na tyle. Aktualnie na moim kanale znajduje się 1061 subskrypcji. No szybko wam to poszło. Co ciekawe, mój kanał subskrybują takie osoby jak Arek z Lego Świat, Kazan, Tomek z Patrzaj To, Stach z Lego D3 TV oraz Klocki Kanał. Ciekawe. No i teraz już chyba naprawdę mogę to skończyć, ponieważ to był tylko właściwie taki odcinek informacyjny. No i to chyba by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!